Wtedy.
Dobra, nagrywamy Minecrafta numer... Który?
Pierwszy.
A ty który raz w Minecrafta grasz?
No pierwszy, nie?
Ty?
Co?
To dawaj, kto pierwszy zrobi broń?
O, stary, patrz tunel!
Jezus Maria.
Patrz, stary! Jaki wyjebany!
Co? Normalny tunel, kurde mać.
Wpierdalam się tam, tylko muszę zeżreć te muci. Patrz, jak kurwa, ja napierdalę, kurwa. Oj, zabiłem. Ale ją zabiłem.
Co?
Ale ja ją sesę zabiłem. Ty, czego HP nie mogę leczyć?
Może będzie... Bo musisz wpierdalać.
Ale nie idzie mi.
Co?
No nie idzie mi, nie?
Musisz mieć full życia. Full lepę. Zostaw owce.
To muszę mieć?
Full głodu. Full napełnienia. Full pyska. O, na przykład ja teraz będę miał. No prawie. Masz jeszcze żywności?
No zapierdalam osła.
A ja mam deski, bambaryło.
Szmata, chuj, jak zrobić łopatę?
Chodź, chodź jedną po drewno wpierw.
Patrz, jaki mam klocek, stary.
Poka.
Cementowy.
To jest wełna.
To jest klocek.
To jest wełna.
To jest...
Dzięki za wełnę.
Spierdolaj, kurwa. Oddawaj.
Czekaj, patrz, dobra, oddam ci.
Kurwa, pedale zajebane, kurwa! Dawaj to.
Czekaj, już ci oddaję.
A Dawid tak się zapierdoli.
Nie, patrz. Masz.
What the fuck?
Może być? Zombiaki.
Jebany. Nie, daj teraz, daj łopatę.
Już. Zbieraj drewno se. No nie moje.
Nie ma napisanego. Szmata.
Wypadałem ci itemki w ogóle?
Może być brzozowe?
No.
Taka sam będzie kolor, będzie taki sam?
Nie. No, taki sam.
Inny? Co pieprzysz, że inny?
Gdzie ty jesteś?
No dawaj, co teraz?
To.
Co to jest?
Jajco. Ej, no zostaw to!
Zestaw narzędzi?
Jaki bambaryła!
What the fuck?
Moje drewno zarąbałeś, kutafonie. Ale gówno. Postawiłeś to? No nie trać se. Ale down. Down, down the darkness. Co?
Daj mi jebaną koparkę. Już?
Co? Masz!
Co?
Masz. Masz tutaj gówno!
Co ty wpierdalasz?
No o co chodzi?
Czemu? Masz i masz. Masz?
No.
No.
A koparkę?
No dałem ci.
Przecież to jest jakaś łyżeczka do jedzenia.
No.
Ja chciałem łopatę.
Patrz na mnie, patrz, czaj to. Patrz, patrz, patrz.
Ty, właśnie, da się coś założyć może?
No. Arbuza, dynię. Czeka, bo mnie leją krowy. Co ty robisz w ogóle?
Crafting.
A wiesz jak zrobić?
O ty, łopatę mam.
A wiesz jak zrobić?
Łopatę mam, stary.
To moja.
Srasz. Ja żem sobie ją.
A patrz co ja mam. Pa, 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 pa.
No. Skąd masz to? Kurwa, dawaj!
Ha, ha.
No dawaj to kurwa.
Ha, ha.
What the fuck? Ty, pół HP mi zostało.
Ha, ha, ha. Ciota.
Teraz nie przeżyjesz. Patrz, jakiego ci klocka postawię. Patrz, patrz, patrz na to, patrz, patrz stary na to.
No.
<laughs>
Ah, my bankse. Rozwal to. Kurwa, tepy chuj. Spierdalaj, kurwa. Gówno.
Kurwa, zabiłeś mnie pedale.
To nie moja wina. Ale expa ci wydropił.
No co za szmat. Teraz stary cię dorwę. Ty oddawaj moje itemki.
<laughs> Nie.
Itemki. Kurwa, itemki moje. Gdzie ty kurwa jesteś?
Tutaj.
Zacięło mi się.
Zaraz, bo ja cię przeteleportowałem. Musisz się urwać.
Wyjebało cię. Wiesz, że mam mało ran.
Ciemność idzie. Dać na noc, na dzień?
Ale...
Weź itemki twoje.
Co? Gdzie?
Tu. Chodź do mnie. No. Masz?
No.
Tam masz jeszcze łopatę chyba.
Gdzie?
W gównie.
Daj jasność.
Nie.
Ja nie mam broni.
To zrób miecz.
Gdzie jest moja łopata?
Gdzie jest twój miecz?
Gdzie jest moja łopata?
Łopata mnie gówno obchodzi. Lepszy jest miecz.
Zajebałeś mi łopatę, stary.
No jest, mówiłem, że leży tam, kurde mać.
Gdzie?
W gównie.
Nie ma nic. Oddaj mi łopatę.
To se zrób, mówię, że umiesz robić.
Strasz.
<laughs> Mówię, że umiesz.
Creeper, ty, creeper.
Gdzie?
Creepera mam.
Gdzie?
Patrz, tutaj łódźkę rozpieprzy zaraz.
A z ciebie rozpieprzy.
Strasz.
Pokaż się. Gdzie jesteś, kur...
Tutaj jestem.
Urwał!
<laughs>
Ale nie urwał mi HP, szmato.
Nie urwa ci? Patrz, masz łopatę tutaj, czopku.
Patrz, ile mi zrobił, patrz, ile mi zrobił ten, kurwa.
Patrz, nie masz, tu masz łopatę. Tu, tu.
Gdzie on?
Chodź do mnie, kurde mać. Leży łopata twoja. Masz ją?
Ty, rozwalona jest, pizdu, rozwaliłeś.
Co rozwaliłeś, kurde mać, jak używasz tej łopaty drewnianej?
Bo ty mi, kurde, rozwaliłeś.
Idziemy stąd.
Wiem, muszę mieć metal. Gdzie jest metal?
Haha. Powodzenia ci życzę. Co ty robisz?
Gdzie jest metal?
Co ty robisz w ogóle? Pa, umiesz tego? Pa, pa, pa. Tego, co ty nie widziałeś pewnie. Patrz, patrz, patrz. Urwie następnemu zaraz.
Co? O, creeper. Nie, co to jest?
Ta.
What the fuck, zombiak.
Lej dupka. Odsuń się, bo mi, kurde, zasłaniasz się.
<laughs> Pan, to creeper był?
Zombiak. Creeper to tam ci wybuchł.
Wybuch.
No. Teraz to nie wybuchł.
I gdzie jest jakaś Wikipedia?
W gównie. Na internet.
Ja ustawię i aż w końcu coś się kurde ustawi.
No się ustawi. Pem, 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 pem. Co ty robisz w ogóle? Ustawiasz się? Kurde? Czekaj, tu trzeba coś urwać. Robimy domek?
Ja chcę najpierw obczaić to.
Po co? Domek.
Sram na domek. Chcę łopatę.
A umiesz zrobić?
Myślę, kurde.
Myślę. <coughs> Urwie następnemu, zaraz to aż przypierniczy.
Z creepera.
Dobra, zrobić ci łopatę?
Sam sobie kuba zrobię.
Nie weszłeś. Ty. Ja idę sobie do kopalni. Jakby co, to mnie nie ma. Węgiel! Widziałeś kiedyś węgiel w Minecrafcie?
Nie.
Ha, ha, ciota. Nie grałeś.
Ja zaraz znajdę złoto.
Chujoto, po co ci złoto?
A po co mi złoto?
No.
Pójdę do NPC i sobie coś kupię, nie?
Ha, ha, tu nie ma, nie. Tu nie ma NPC.
Nie, to... <gasps> Zombie! Rytuał!
Czemu tu mam takie laksy?
Headshot. Ale się jebnie.
Stary, weź sobie lepiej wejść na Wikipedię, bo ty nie...
Ej, owca asfalt.
<coughs> To ztnij ją. Pum, pum, pum.
O fuck man. Następny zombie, ale zapierdala.
Co ty robisz?
Daj mi miecz do cholery jasnej.
Może być kamienny?
Obojętnie.
Kamienny lepszy.
A mam kość zresztą.
Kością. Ale laksy, ale laksy, ale szlaksy.
Jo, pieprzę, chyba z 10 zombiaków na mnie leci.
A ubijasz się chociaż?
No już ujebałem kilka, ale sobie normalnie nie mam miecza, nie?
To czym ty lejesz się?
Kością?
Boom, kość shot. Dobra, nie trzeba to się odpieprzyć. Idziemy budować się.
Ja pierdolę, jeszcze creeper.
Teraz wybuchnie, patrz. Jeb! Wybuch?
Kto?
Creeper.
A co, ty za mną szłeś?
Nie, ja jestem z daleka, ja widzę to wszystko.
Jo pierdzielę, Jezus.
Urwie następnemu zaraz to aż. O fuck!
O ja!
Gdzie ty jesteś?
Zabił mnie, kurde.
Co ty tu robisz?
Jaki szmata.
Co ty tu robiłeś?
Ja pierdolę.
Co ty do mnie szedłeś?
Creepera ujebałem.
Tak. Teleportować cię?
Co? Co?
Teleportować cię?
Nie. Muszę ubić kaczki. Albo dobra, możesz teleport.
Masz, zbieraj itemki twoje.
Nie chcę ten kupić.
Kurwa, nie bij mnie. Co ty w ogóle tu robiłeś, czopku? Weź odwal dupsko. Co ty robisz?
Nie wiem, co ja robię. Kurde. Creeper się rozrypał i sra.
Krowa zaraz wybuchnie.
Co?
Krowa zaraz wybuchnie.
Jaka ropa?
Krowa w piździec!
<laughs>
Co się ryjesz, czopku? Tu może wszystko wybuchnąć. Wiem, co robimy.
Co?
Szukamy się wioski.
Co?
Szukamy wioski.
Jakiej wioski?
No normalnej wioski.
Po co? Robimy wioskę.
Pająk!
Kajo?
Pająk!
<laughs> What the fuck?
Gdzieś tu pająk jest.
Skąd ty tu wiedziałeś, że ty normalnie tu będzie?
Co?
A nie, sorry. Myślałem, że to dżungla. Znaczy się, nie dżungla. What the fuck, pająk?
No, <laughs> mówiłem.
Ja myślę, coś mi upieprza. Upieprzę go?
Ujebiesz, a nie upieprzysz.
Pieprzyłem.
Fuck. Dobra, zrobić ci mieczyk?
Nie chcę mieczy.
Nie, to nie.
Szybko przystawię ci ten. Pa, creeper zapieprza. Ej, chodź, mam creepera.
Gdzie?
Tu chodź.
Ja nie jestem gotowy. Zaraz będę gotowy.
A tam jest ten.
Ninja.
Kurwa jebana mać.
Ninja tam jest.
Jaki ninja?
Słyszysz?
Zombie ritual?
No. Nie, nie. Szkielet rytuał.
Szkielet ritual. Dobra, dam ci mieczyk mój lepszy. Masz. Gdzie ty jesteś?
A ty?
Gdzie ty jesteś?
Se kurde buduję, nie?
Ale gdzie?
Znaczy się szukam.
Gdzie ty jesteś?
Nie masz, kurde, nie możesz się przeteleportować. O, jestem, widzę cię.
Gdzie? A, masz mieczyk.
Tu.
Kurwo jebana.
Sorry, myślałem, że dajesz, nie?
Pa, Enderman biega!
Co?
Biały Enderman! Na horyzoncie.
Gdzie?
Tam, daleko, chodź tutaj. I oh fuck, creepery.
No to ci mówię, szkielet, nie?
Nie, to Enderman.
A nie, ten co się patrzy i potem nagle nie ma, nie?
A skąd taki, o takich wiesz murzyna?
Mówiłem.
A. Jebany. Pająk biały.
Kurwa las, ja pierdolę. Idziemy na niego?
No kogo?
Patrz, tam dwa creepery są.
Gówno, dawaj budujemy coś, dupę, gówno.
No, gdzie ty jesteś?
Tutaj zbieram drewno.
Na kurwa środku ekranu się...
Kurwa! Wyjebało mnie!
<laughs> Co to było?
Creeper zajebana, chuj, kurwa. Ale ujebał mnie. O kurwa mać, ty. Nawet drzewa nie można porąbać. Widziałeś go w ogóle?
Nie, dopiero tu przyszłem tu.
A masz laksy?
Nie, dobra, robimy.
A masz laksy?
Wioskę.
Co? Masz laksy?
Wioska tępej szmaty.
Szuka...
Creeper.
Kurwo, nie gadaj mi nawet. O, idzie, idzie, czekaj.
No jest.
Otuj się, otuj się!
Jest tutaj, stoi się mordą patrzy, nie?
Uwaga! Urwie, zaraz następnemu też przypierniczy. Ło w mordę, jeża!
Wow!
Ujebał się!
Moje rzeczy.
Po co ziemię zbierasz?
O kurde, potrzebna, nie?
Do czego? Wiesz, domek budował z niej?
Będę sobie domek budował.
Creeper!
Chodź, budujemy.
Creeper!
Chodź budować.
Creeper!
Kurde. Chodź budować.
Mówię creeper. O, w dupę gówno.
What the fuck, co mi urypało?
Nie wiem, jak słyszę, to syczy ciągle. Ale laksy, ale szlaksy.
Ale mnie coś urypało. Dawaj, chodź.
Czekaj, bo coś muszę zrobić. Czekaj, chwila, moment, chwila, moment, chwila, moment, chwila, chwila, chwila.
Już kurwa 2 HP mi zostało, ja nie dojdę.
Chwila, moment, chwila, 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 moment, chwila, moment. Chwila, moment, chwila, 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 moment. Dobra. I co? Gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Gdzie?
Czekaj, zaraz cię znajdę.
Idziemy szukać się.
No ja cię widziałem przed chwilą, stój!
Kurwo.
No jesteś. Za tobą.
Czekaj, pozbieram trochę. Dobra. Pozbieram trochę drzewa.
Ty, mieczyk mi zniknął, kurde.
Bo rozdupcyłeś. Albo padłeś.
Daj mi, kurwa, jebane łopaty.
Łopaty? O, masz, chodź tutaj.
Albo jak się robi?
Chodź tu, chodź tu, chyba mam. Nie mam.
Jak się robi łopatę?
Patrz, dajesz taki kijek. Gdzie ty jesteś?
A skąd mam mieć kij?
Chodź tu, weź do tego.
No.
I ci mówię od góry, od lewej.
Co?
Deska, deska, deska.
Nie mam desek.
Kurwo mać. Masz.
Dobra, już mam. No i co?
Masz deski?
Nie mam, ale dawaj.
No to jak chcesz zrobić?
Dobra, gdzie ta deska?
Dzięki. Masz drewno?
Daj mi deskę.
Masz drewno?
Mam.
Wsadź się tam, daj se i wsadź się do craftingu. Masz? Kurwo.
Mam 4.
No to bierz sobie je. Weź zrób jak najwięcej.
Czekaj chwilę.
Wywaliło cię.
Nie wywaliło, sam się wywalił.
Zakład?
Co?
Dobra, no ty co zrobisz?
No i co teraz?
Masz flaksy?
No.
Co, nic nie wypada, co?
Nie wiem, bo... No jak się robi tego?
Bo?
Mam 4 deski, co dalej?
Teraz zrób sobie patyki.
Ja pierdolę.
Zejdź stąd. Czemu ty stoisz na tym?
Kurwa, desek nie mam, bo mi zajebał to.
Masz flagi?
No. Ale nie takie lagi, kompu laguje.
Aha. Dobra, dwa gówno. No i zaraz sobie daj ten, do craftingu. Chodź tutaj.
Czekaj, bo nie mam desek i nie mam drewna i nie mam.
Masz kurde. Nie umiesz kurde grać i grasz. Bierz to drewno.
To szmata chuj, kurwa.
Nie to nie. Nie to nie. Działa ci to w ogóle?
Co?
Działa ci to gówno?
Co mi ma ciała?
No to ten stolik.
No ale z desek nic nie da się zrobić. Tak.
Ustaw dwie deski nad sobą, jedna nad drugą. Dwie. Masz? O matko.
Jak się daje dwie? A są, dobra, są.
Jedną... Masz patyki?
No.
No. To teraz tak o.
No.
Mówię ci od góry. Od lewej.
No.
Deska, deska, deska.
Na samej górze. Masz?
No.
No.
I na środku pan.
Druga. Nic, patyk, nic i potem nic, patyk, nic. Czaisz bazę?
Ale to będzie dupa gówno.
To jest kilo.
No.
Jak to tylko zostaw po środku tą deskę, tylko jedną. Czaisz bazę? Czaisz się?
Nie.
Co?
No mam.
Zamiast desek możesz też dać kamienie, albo metal, albo diamenty, albo złoto, albo gówno, albo ziemię, albo kurde mięso. No, już masz?
Ja jak mam trzy deski pod rząd, to co to z tych trzech desek się robi?
Które? Zrobiłeś tą łopatę?
No.
No i co?
I jak mam trzy deski pod rząd?
Gdzie?
Trzy deski na samej górze pod rząd. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Aha, i te patyki na dole, tak?
Tak.
To kilof.
Ja pierdolę. Nie chodzi mi o kilo.
A o co?
Trzy, jak masz crafting, nie? Trzy deski pod rząd.
Aha, to ten, to płytka. Półpłytka drewniana.
Co daje?
Co?
Co nadaje?
No takie schodki możesz z tego zrobić.
Dobra, robimy wioskę.
Wioskę. To idziemy szukać się.
Po chuj.
Idziemy szukać czegoś. Ho!
Gdzie ty jesteś?
Tu.
No dawaj, idź.
Weź to gówno ze sobą. Bo nie chce mi się robić potem. Już niszczę. Chodź. Ja wypadałem ci itemki?
No.
Tak?
<laughs>
Wypadają ci?
No.
Chodź, kurde!
Gdzie ty jesteś, a dobra.
Ja pierdolę.
No.
Mięso zbieraj.
Ty też jak szmata grałeś pierwszy raz, więc nie pierdol.
Gówno. O fuck, man! Ty pułap, pa, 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 ja pier... Widzisz to?
Co?
Czaj to!
<laughs>
Ui. Pułapka na krówska. Ja pierdolę. Czemu mnie bijesz?
Bo nie trafiłem?
O, ale mięsa. Mm. A nie tam jakieś kanapeczki w pier...
Jaki to jest do dupy?
Żelazo!
Daj mi kurde tego.
Kurwa, żelazo.
O, jest HP mi się tylko nie dotarło.
Mam żelazo. Mam żelazo, a ty nie masz.
Ale bym mógł kurde mieć.
Gdzie idziesz?
Wyjść stąd.
Właśnie. Gdzie ty znowu gówno idziesz w pizdu? Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Tam z powrotem szedłem. Czekaj, chwila, moment.
O kurwa.
A nic. Umiesz tak? O fuck, man! Umiesz tak?
Co to było?
Świeci się u ciebie?
Co mi się świeci chyba?
Chodź tutaj.
No świeci.
Dobra. Idziemy dalej.
Gdzie ty jesteś?
Tu!
Po której stronie?
Tu! Nie tam poszedłeś. No. Tu! Tu! Kurwa.
<laughs>
Świeci ci się?
No.
Dobra, wyłazimy stąd. Chodź. Idziemy szukać się.
Klusko, klusko.
<laughs> Ja zbieram piacha.
Wodę sobie zajebie.
Wlej wodę do jaskini. Dobra, i czekaj, idziemy gdzieś robić coś. Dobra, chodź, idziemy. Czopku.
Kurwa, nie mogę wypłynąć. What the fuck?
Gdzie? Chodź tutaj.
Nie mogę... A dobra, ty z pasem się pływa, wiedziałeś o tym?
Ja pierdolę.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Chodź tu. Tu.
Ja pierdolę, tyle się namęczyłem, żeby wypłynąć z tej wody, a ty jesteś tam po drugiej stronie.
<laughs> Chodź tutaj, kurde. O, radzisz sobie, widzę. Padłeś. Co ty, kurwa, robisz? Krów?
Krótko, krótko. Gdzie ty jesteś?
Świńsko, świńsko.
Gdzie ty jesteś?
Kopię wungiel.
Widzę.
1, 2, 3, Polizei.
O, to jest ta, ta?
Co?
Co to jest? To gówno co jest, nie?
Masz kilo?
No.
Dobra. Dobra, idziemy gdzieś.
Kilo to się zbiera, tak?